Witam wszystkich. Dzisiaj poinformuję Was, jak pracodawcy powinni chronić swoich pracowników przed zakażeniem wirusem COVID dziewiętnaście. Pracownicy sezonowi powinni być podzieleni na małe grupy i tylko te małe grupy powinny mieć ze sobą kontakt. Pozostali pracownicy powinni być odizolowani. Pracownicy powinni być zakwaterowani w pokojach jednoosobowych. W miarę możliwości tylko ci pracownicy powinni mieć kontakt ze sobą. Powinny być zapewnione wydzielone pomieszczenia wspólne, takie jak na przykład kuchnia lub jadalnia. Przy braku takiej możliwości każda grupa powinna z tych pomieszczeń korzystać osobno. Jeżeli jest taka potrzeba, po każdej grupie te pomieszczenia powinny być wietrzone oraz dezynfekowane. Pracodawcy powinni zadbać o y, odpowiednie odległości pomiędzy pracownikami. Pracownicy muszą mieć stały dostęp do środków dezynfekcyjnych zarówno wewnątrz pomieszczeń, jak i na zewnątrz. Pracodawcy powinni zapewnić niezbędną ilość maseczek ochronnych. Pracownicy również na bieżąco muszą mieć dostęp do aktualnych instrukcji oraz tablic informacyjnych dotyczących ochrony przed zakażeniem COVID dziewiętnaście. Przepisy B H P oraz przepisy dotyczące y, COVID dziewiętnaście mogą się zmieniać. Dlatego obowiązkiem pracodawców jest ich aktualizacja oraz udostępnienie aktualnych przepisów swoim pracownikom. Niżej znajdziesz więcej informacji oraz dane kontaktowe miejsc, gdzie znajdziesz pomoc i poradę.